Witam Was ponownie z Centrum Szkoleniowego firmy DEFRO. W kolejnej prezentacji przedstawię Państwu kocioł BETA, kocioł centralnego ogrzewania do spalania biomasy w postaci peletu. BETA to doskonały kocioł ze sprawnością do dziewięćdziesięciu czterech procent i klasą efektywności energetycznej A plus. Potwierdzeniem tych wysokich wymagań są certyfikaty ecodesign oraz certyfikat klasy piątej. Kotły BETA to kompaktowa budowa składająca się z korpusu kotła oraz z zasobnikiem wraz z systemem podawania. Kocioł przeznaczony jest do każdego rodzaju instalacji centralnego ogrzewania, zachowując oczywiście wszelkie wytyczne, jakie producent zawarł w dokumentacji techniczno-ruchowej kotła. Najbardziej popularną instalacją oczywiście jest instalacja układu zamkniętego, dlatego należy zastosować schładzający zawór upustowy, który skutecznie odprowadza nadmiar ciepła, otwierając jednocześnie dopływ wody chłodzącej z instalacji wodociągowej. To wszystko opisujemy w dokumentacji kotła. Nad paleniskiem usytuowane są ceramiczne przegrody redukujące masę popiołu powstałego w procesie spalania. Korpus kotła ma budowę pionowych kanałów, gdzie ostatni rząd to płomieniówki, w których znajdują się zawirowywacze pełniące rolę systemu mechanicznego czyszczenia korpusu kotła. Aby kocioł funkcjonował prawidłowo, stosujemy pelet o średnicy sześciu milimetrów, a właściwy dobór gatunku peletu zapewni bezawaryjną pracę kotła. Granulat peletu dostarczany jest podajnikiem ślimakowym umieszczonym pod zasobnikiem. Ustalona dawka peletu spada grawitacyjnie do palnika. Pod zasobnikiem umieszczono główne podzespoły, które całkowicie odpowiadają za proces pracy kotła. Są to dwie zapalarki ceramiczne, pracujące przemiennie. Można je też ustawić, aby obie odpalały jednocześnie, lub można jedną grzałkę ustawić jako główną, pozostawiając drugą wyłączoną w rezerwie. Czujnik płomienia, prezostat, czyli czujnik mierzący podciśnienie w komorze spalania, filtr powietrza oraz bardzo ważny i istotny element, jakim jest wlot powietrza pierwotnego zasysanego przez palenisko, które znajduje się pod palnikiem. Pod zasobnikiem peletu znajdują się jeszcze siłownik uruchamiający automatyczne czyszczenie palnika, motoreduktor ślimaka podającego pelet i skrzynka sterownika odpowiadająca za funkcjonowanie kotła. Bardzo ważnym aspektem technicznym jest zapewnienie wymaganego nawiewu powietrza do pomieszczenia kotłowni w postaci niezamykanego otworu z zewnątrz.
Kocioł BETA to urządzenie pracujące w podciśnieniu, a ruch gazów i odprowadzenie spalin wspomaga wentylator wyciągowy zamontowany w czopuchu. Dlatego, aby ustawione parametry spalania były realizowane, w tyle kotła znajdują się otwory wlotowe powietrza. I koniecznie muszą one być drożne, gdyż służą za tak zwaną czerpnię powietrza do spalania. W trakcie spalania peletu powstaje bardzo mało popiołu, jednak należy pamiętać o usuwaniu go z popielnika oraz czyszczeniu otworu rewizyjnego. W tym celu otwieramy sobie otwór rewizyjny. Nad przebiegiem pracy kotła BETA czuwa dotykowy regulator A P C Center. Regulator standardowo obsługuje sześć pomp, dwa zawory mieszające, a także ma funkcję mierzenia temperatury wody powrotnej z instalacji centralnego ogrzewania. Standardowo sterownik A P C Center ma wbudowany moduł internetowy, dzięki któremu użytkownik ma wgląd nawet do historii alarmów, może zmieniać poszczególne parametry sterownika, a także w kotle może zdalnie rozpalić i wygasić, przez co sterownik A P C Center daje nam nieograniczone możliwości użytkownika. Możliwe jest podłączenie dedykowanego sterownika pokojowego S P K Lux, który najlepiej współpracuje z regulatorem kotła. Sterownik A P C Center to najbardziej dopracowany regulator dla kotła peletowego. Poruszając się dotykowo po menu, mamy możliwość dokonania wielu ustawień, na przykład pomiaru zużycia peletu, ustawienia zaworów, korekty mocy kotła, czy też automatycznego czyszczenia palnika. Możemy także skonfigurować pracę pomp. Priorytetowym zadaniem urządzenia jest obsługa wentylatora wyciągowego regulującego odbiór spalin i stabilizację ciągu kominowego. Kocioł BETA to urządzenie gwarantujące duży komfort użytkowania. Wbudowany palnik centralny wykonany jest ze stali żaroodpornej. Jest on wyposażony w dwie grzałki do automatycznego zapłonu. Palnik zapewnia funkcję automatycznego czyszczenia, która odbywa się cyklicznie, mając stałą gwarancję utrzymania palnika w stanie bezawaryjnym. Chcąc zapewnić uniwersalność zestawu, DEFRO oferuje możliwość zamówienia większego zasobnika na pelet oraz sondy lambda dającej korzyści w postaci zmniejszenia kosztów eksploatacji. Dziękując Wam za poświęcony czas, zapraszam do oglądania kolejnych prezentacji naszych nowości.